Matko, włosy wszędzie. Tutaj sobie lecę. Matko, jakieś powiadomienie. Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale. Jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, ja jestem Sylwia i tworzę tutaj treści makijażowe. Dobra, także dzisiaj lecimy sobie z takim makijażem dla zabieganych kobiet, które nie mają zazwyczaj czasu na jakieś pełne makijaże, full make-upy, glam i tak dalej. No i oczywiście dla kobiet, które wolą sobie troszeczkę dłużej pospać rano. Przykład ja tutaj. <laughs> Także będziemy robić bardzo szybki makijaż, dosłownie paroma kosmetykami. No i żeby sobie sprawdzić, ile faktycznie zajmie mi ten makijaż, ja sobie tutaj ustawię minutnik i jak skończę już robić makijaż, wtedy zobaczymy, ile faktycznie mi to zajęło. Dobra, także ja włączam start i teraz zrobiłam sobie presję czasową. Ok, także ja sobie zacznę od tego podkładu z Kiko Milano. Tak jak mówiłam Wam w ostatnim filmie, będę go bardzo dużo pewnie używać, bo się z nim zakochałam. Dobra, czyli tak, nakładam sobie tak półtorej pompki na twarz i rozkładamy sobie na całą twarz. Byle jak, bo i tak będziemy to potem wszystko zakrywać jeszcze korektorem. Jezu, jakim korektorem? Ja już nie myślę. Ja nie umiem w presje czasowe. Także będziemy sobie to rozklepywać teraz gąbeczką, także tak jak mówiłam, nie musi to być idealnie na początku, bo jak widać ten podkład pięknie się teraz wtapia. Dobra, ile mamy? Kurczę, półtorej minuty już. Cudownie. No, ale jak przykrył. Dobra, nie mogę też za dużo gadać, bo oczywiście jak ja się rozgadam, to końca nie widać. Teraz lecimy sobie z korektorem. Mogłam sobie w sumie przygotować te kosmetyki. Będziemy sobie używać tego z Kiko Milano również. Ja sobie będę go używała tutaj, pod oczami, w tym miejscu i na powiekę i tu. W sumie dookoła oka, ok? Przyjmijmy założenie, że to po prostu dookoła oka. Na całe szczęście gąbeczką wyklepiemy dosłownie wszystko, co się da. O, proszę bardzo. Jeszcze na drugie oko. W sumie dla mnie to teraz taki delikatny challenge makijażowy. Jak szybko uda mi się zrobić całkiem prawny, ładny makijaż. Proszę bardzo, ja już oczywiście tutaj z oka mi coś wyłazi. Też tak macie? Dobra, jeżeli chodzi o kremowe produkty, będzie to wszystko. Teraz będziemy lecieć sobie z tym pudrem w odcieniu 01. Proszę bardzo. Wszystkie oczywiście produkty będziecie mieli w opisie, tak jak zawsze. No i w międzyczasie oczywiście serdecznie też Was zapraszam do odwiedzenia moich social media. Również w opisie znajdziecie wszelkie linki do tego. No i na Instagramie dowiadujecie się pierwsi, że filmik wleciał, także myślę, że warto.
No i ja sobie lubię nałożyć puder jednak na całą twarz, bo wiadomo, gdzieś tam w pracy, w biegu ta twarz troszeczkę się wyświeca. Dobra, pod oczy, pod oczy. Ja wiem, że nie powinno się tyle pudru dawać pod oczy, ale wybaczcie mi, ja po prostu inaczej nie potrafię. Dobra. I teraz myślę, że żeby dodać troszeczkę takiego dziewczęcego looku, wykorzystamy sobie teraz róż na policzki, 4 minuty już, dobra. Ja sobie będę używała tego różu właśnie z tej paletki z Douglasa. On jest dość delikatny. O, proszę bardzo, to jest takie trio i będziemy sobie tutaj tego używać. Ok, ja sobie wezmę taki dość spory pędzelek, ponakładam go sobie solidnie, bo kocham róż. Każdy już chyba na tym kanale to wie. I wklepujemy sobie tak. Co jest fajnego w tym różu? Rzadko go używam, bo ja lubię bardzo mocny efekt różu, ale on jest delikatny, krzywdy sobie nim nie zrobisz, więc tym bardziej z rana lecę sobie też na skronie tym różem. Krzywdy sobie tym nie zrobimy, więc z rana nie musimy się martwić, że jakaś plama nam się powstanie. 5 minut, mamy dobry czas. Dobra, i teraz na drugą stronę. Właśnie dlatego nie robię pierwszych brwi, bo ja sobie zawsze je tutaj rozwalę tym różem. O, w ten sposób. Czy ktoś jeszcze czuje presję w tym pomieszczeniu? Czy tylko ja? Sobie zrobiłam challenge. No ale to też będzie takie sprawdzenie dla mnie, jak szybko jestem w stanie faktycznie jakiś całkiem fajny dzienny makijaż zrobić. Teraz, moi drodzy, wyczesujemy sobie brwi. W końcu, skoro ja już je tak zmaltretowałam tym pędzelkiem, ja sobie je teraz szybciutko wyczeszę i użyję sobie bezbarwnego żelu, który mam tu. On jest od L'Oreala Brow Lamination. Proszę bardzo, lista w opisie. I tak na szybciutko sobie przeczeszemy te brwi, ino żeby one zostały w jednym miejscu. No, na tą drugą trochę mniej mi się nabrało, no to dołożymy sobie delikatnie. I co ładnie to wygląda, podoba mi się. Ja mam takie, nigdy właśnie nie wiem, czy bardziej mi się podoba taki bardziej naturalny efekt, czy taki bardziej, wiecie, kolorowy, ciemny. Dobra, jeżeli chodzi o oko, tu się trochę wycwanimy. Weźmiemy sobie ten rozświetlacz, ten oto tu, z Champagne się nazywa, z tej paletki również, paluchem, bo kto ma rano czas na pędzelki, a błyski najlepiej nakłada się właśnie palcem. Także lecę sobie na całą powiekę właśnie tym cieniem, tym rozświetlaczem w sumie.
No, jakoś tak ostatnio te błyszczące oczy robię. No i widzicie, znowu mi się zebrał ten korektor w oczach, na oczach, na powiekach. Czuję, że chyba jednak wrócę do tego mojego Nyxa, przeproszę się z nim. No ale dobra, mówię, dam szansę, spróbuję czegoś innego, nie można korzystać cały czas z jednych i tych samych produktów, nie? Różnorodność trzeba zestrzelić. Dobra, i teraz wezmę sobie jeszcze jakiś taki mniejszy pędzelek, on na przykład taki, i nałożę sobie jeszcze właśnie miejscowo tu w ten wewnętrzny kącik. Jak tu stoimy z czasem, już 8 minut. To będzie naprawdę bardzo szybki makijaż. No i tak myślę, że w zasadzie, skoro jeszcze mamy tyle czasu, to mogę sobie jeszcze wziąć taki minimalnie większy pędzelek, dać sobie tego rozświetlacza trochę na policzki, mimo że ten podkład i tak jest już rozświetlający, także nie ma co przesadzać, ale delikatnie błysku, skoro i tak nie konturujemy się jakoś specjalnie, więc chyba nie zaszkodzi. Co sądzimy? Fajnie, nie? Od razu lepiej. Ja sobie jeszcze troszeczkę dam na łuk Kupidyna i na nos. Wiecie, że ja lubię rozświetlacz na nosie, nie? Kocham go. Dobra, także to mamy skończone i teraz przechodzimy sobie do, jak znajdę, zalotki. A, leży przede mną. Także ja sobie podkręcę troszeczkę rzęsy. Wygląda to całkiem, całkiem fajnie. No i teraz przejdziemy sobie do tego tuszu ze Sky High. Jezu, tak Wam pomachałam, że na pewno wszystko widzieliście. W tej wersji brązowej niezmiennie i sobie porządnie tuszujemy te rzęsy. Ja mogę nie mieć czasu rano, ja mogę nie zrobić sobie twarzy, ale rzęsy muszę mieć zawsze ładnie wytuszowane porządnie. No dobra, rzęsy mamy zrobione. Ja nie maluję dolnych, a jeżeli Ty preferujesz malować sobie te dolne rzęsy, nic Cię nie powstrzyma, to są dosłownie parę sekund. Dobra, także rzęsy mamy zrobione, no i teraz kwestia ust. Ja preferuję normalnie malować sobie usta w momencie, kiedy nie mam czasu, błyszczykiem lub jakimś balsamem bardziej, takim nawet nie koloryzującym, zwykłym balsamem. Jeszcze sobie tylko wytrę te usta z podkładu, pozwólcie. Nie lubię jakoś tak nakładać produktów na podkład. Dobra, mamy to zrobione. Ale jeżeli wolisz takie wyraźniejsze makijaże, to nie musimy robić mocnych oczu. Możemy zrobić sobie po prostu troszeczkę mocniejsze usta. To będzie chwila, moment. Ja sobie mogę w takim razie użyć tej pomadki z L'Oreala, która się strasznie świeci. Tutaj macie numerek i nazwę. I ja sobie jeszcze tylko szybko wezmę konturówkę, użyję sobie tej z Catrice.
W numerku 010. Dobra, także szybka akcja. Jeżeli masz mniej czasu, no to oczywiście możesz pominąć konturówkę, polecieć sobie samą pomadką. Ona jest na tyle fajna, że nie potrzebuję w zasadzie tej konturówki. Ja jednak wolę sobie czasami ją dodać, bo czuję się trochę pewniej wtedy. Lecimy sobie, wyrysowywujemy. Ja lubię sobie też troszeczkę powiększyć tą górną wargę. Sama konturówka prezentuje się w ten sposób. No i teraz będziemy sobie dokładać jeszcze tą szmineczkę. W takim razie dajemy sobie stop i zaraz do Was wracam, ogarnę sobie tylko troszeczkę włosów. Także w ten oto sposób prezentuje się już skończony makijaż. Zajęło mi to dokładnie 15 minut 7 sekund, gdzie możecie tutaj zobaczyć. Jeżeli chodzi o codzienny makijaż, wydaje mi się, że 15 minut nie jest źle, gdzie faktycznie użyłam tylko 6 produktów, czyli podkład, korektor, puder, jedna paletka, która jest po prostu trio do konturowania, więc jest do wszystkiego. No i wiadomo, jeżeli byśmy nie robili ust, to byśmy użyli tylko 4 produktów, bo do ust użyłam sobie konturówki i pomadki. Można to też zamienić w moim przypadku, jak zwykle, na balsam. Także jeżeli chciałbyś, chciałabyś zobaczyć więcej filmów na tym kanale właśnie z takimi szybkimi, prostymi makijażami na co dzień, daj koniecznie znać w komentarzu i standardowo zapraszam też do lajkowania i subskrybowania tego kanału oraz wszystkie kosmetyki, których dzisiaj użyłam, znajdziesz na dole wraz z linkami do Instagrama i TikToka. Także ja już się z Wami żegnam na dzisiaj. Do kolejnego. Pa, pa. Pa, pa!